Jak działa taki, taka mała maszynka do kawy? Wkładamy tutaj nabój. Jest taka dźwignia. Tutaj ładnie stawiamy kubeczek. Mamy wybór dużą kawę, małą. Wybieramy sobie dużą. No i mamy kawkę.
Czuć kawka, dobra.
Bardzo dobrą kawkę mamy.
Kawiórka.
Nabój poszedł w dół. O, tu są naboje. Najwięcej złotych.
O, źle, że
Wiedziałem, to dobre.
lubią złote strzały.